Nadchodzą zmiany w sprawdzaniu wniosków o dopłaty bezpośrednie i obszarowe na 2025 rok. ARiMR intensyfikuje weryfikację, kontaktuje się z rolnikami, aby upewnić się, że środki są właściwie wykorzystywane. Odkryj, jak wyglądają kontrole dokumentacyjne i terenowe, bądź przygotowany na spotkanie z inspektorami. Czy otrzymałeś wiadomość od Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa? To może dotyczyć tegorocznych dopłat bezpośrednich i obszarowych. Agencja przypomina, że obecnie trwa proces weryfikacji wszystkich deklaracji złożonych przez rolników w ramach kampanii na rok 2025. Działania te mają na celu zapewnienie, że wszystkie zobowiązania, które rolnicy podjęli, są rzeczywiście realizowane w sposób skrupulatny i zgodny z zasadami, jakie zostały określone. Jest to niezbędne, aby pieniądze, które trafią do rolników, były wykorzystywane właściwie i miały oczekiwany wpływ na rozwój sektora rolnego. W celu dokładnego sprawdzenia wszystkich złożonych deklaracji, przedstawiciele agencji oraz poszczególne firmy współpracujące z nią kontaktują się bezpośrednio z rolnikami. Ich zadaniem jest ustalenie wszelkich szczegółów planowanych kontroli, które są integralną częścią procesu weryfikacyjnego. Wyjątkowe jest to, że kontrola ta może odbywać się na dwa różne sposoby. Pierwszy to inspekcja terenowa, kiedy to pracownicy osobiście odwiedzają gospodarstwa, by naocznie sprawdzić, jak realizowane są zobowiązania. Drugi sposób opiera się na analizie dokumentacji fotograficznej, co może być bardziej elastycznym i mniej inwazyjnym rozwiązaniem, szczególnie dla mniejszych gospodarstw. Podczas takiej kontroli rolnicy mogą spodziewać się konieczności zgromadzenia dodatkowych dokumentów. Szczególnie ważne są te, które poświadczają realizację ekoschematów, czyli działań proekologicznych, które zostały zadeklarowane we wnioskach o płatności bezpośrednie. Ekoschematy to innowacyjne podejście, mające na celu promowanie zrównoważonego rozwoju rolnictwa przy jednoczesnym dbaniu o środowisko. Dlatego dokumenty te są kluczowe dla weryfikacji poprawności realizowanych działań. Z tego względu uprawnieni pracownicy ARiMR oraz przedstawiciele firm działających na ich zlecenie są w ścisłym kontakcie z rolnikami. Może to przybrać formę wizyt osobistych w gospodarstwach, rozmów telefonicznych, a także korespondencji mailowej. Celem jest zyskanie pewności, że wszystkie podjęte zobowiązania są realizowane zgodnie z planem, a proces weryfikacji jest przejrzysty i rzetelny. Tylko wtedy możliwe jest uzyskanie pełnej gwarancji, że środki publiczne są zwracane rolnikom w sposób uczciwy i zgodny z zakładanym przeznaczeniem. Zgodnie z założeniami przyjętymi przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, liczba kontroli przeprowadzanych w poszczególnych województwach w dużej mierze zależy od liczby wniosków składanych przez rolników. To oznacza, że tam, gdzie wniosków jest więcej, tam również częściej pojawiać się będą urzędnicy odpowiedzialni za kontrolę.
System dopłat zaplanowany na rok 2025 wiąże się z różnymi formami nadzoru rolniczych gospodarstw, a jedną z nich jest inspekcja terenowa realizowana przez ARiMR. Polega ona na tym, że inspektorzy odwiedzają określone miejsca, dokonując bezpośredniego pomiaru i szczegółowego wywiadu z rolnikami. Do pomiarów najczęściej wykorzystuje się technologię GPS, które pozwalają precyzyjnie określić powierzchnię i granice gruntów zgłoszonych przez producentów rolnych. Dodatkowo, w ramach wsparcia rolnictwa stosuje się metodę inspekcji foto. Jest ona realizowana na podstawie ortofotomap, które stanowią cyfrowe odwzorowanie danego terenu, tworzone na bazie zdjęć zrobionych z powietrza lub przy użyciu satelitarnego obrazowania. Inspekcja w formie foto łączy się także z bezpośrednim wywiadem, co daje kompleksowy obraz sytuacji na miejscu. Tego rodzaju kontrole wykonywane są na wybranych obszarach, które to typowane są zarówno losowo, jak i na podstawie przeprowadzonej analizy ryzyka. Warto zauważyć, że w obszarze pokrytym ortofotomapą, określonym jako obszar foto, kontrolowane są gospodarstwa mające jednostki gruntowe dokładnie na tym terenie. Zazwyczaj obszar ten obejmuje jedną lub niewiele gmin. Nie można pominąć faktu, że część kontroli może być zlecana firmom zewnętrznym przez ARiMR. W takiej sytuacji koniecznym jest, aby pracownicy tych firm mieli imienne upoważnienia przyznane przez agencję. Są one dowodem na to, że dana osoba ma prawo do przeprowadzania inspekcji. Na życzenie rolnika kontroler musi pokazać to upoważnienie, co może odbyć się także poprzez przesłanie jego skanu drogą elektroniczną, jeśli komunikacja odbywa się przez e-mail. Lista firm i podmiotów uprawnionych do przeprowadzania takich kontroli znajduje się na oficjalnej stronie internetowej ARiMR. Dzięki temu rolnicy mogą sprawdzić, czy odwiedzający ich inspektorzy rzeczywiście mają prawo do działania.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.